Wkurzyliście niewłaściwe pokolenie. Pokolenie Z was dorwie. Dajcie nam powód, by zostać. Zabierz dziewczynę na randkę, na protest. To hasła padające na ulicach bułgarskich miast jak Sofia, Warna, Burgas czy Płowdiw od przełomu listopada i grudnia. W tym kraju trwają masowe protesty, których siłą napędową są ludzie z pokolenia Z, urodzeni pod koniec lat dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego pierwszego wieku, którzy nie pamiętają komuny czy transformacji ustrojowej. Domagają się od władz przejrzystości, odpowiedzialności i przywództwa. Organizują się na TikToku i Instagramie, a swoje hasła rozpowszechniają za pomocą memów. W ciągu jednej z nocy liczba użytkowników TikToka zaangażowanych w temat protestów wzrosła do prawie pół miliona, czyli siedemdziesiąt razy więcej niż wcześniej. Powodem tych już kilkutygodniowych protestów jest kontrowersyjny projekt budżetu. Pierwszy w euro, ponieważ kraj ten pierwszego stycznia dołączy do strefy euro. Projekt nakłada wyższe podatki na sektor prywatny, a jednocześnie zwiększa finansowanie sektora publicznego, co związane jest z zachodzącą reformą walutową. Opinia publiczna podzielona jest mniej więcej na pół w kwestii przyjęcia euro. Część Bułgarów obawia się, że może to doprowadzić do gwałtownej inflacji w tym jednym z najbiedniejszych krajów Unii Europejskiej. Ale według protestujących projekt budżetu miał również ukryć powszechną rządową korupcję. Protestujących w zeszłym tygodniu poparł bułgarski prezydent Rumen Radew, który również wezwał rząd do ustąpienia. Kulminacja protestów nastąpiła w środę wieczorem. Między pięćdziesiąt a sto tysięcy. Tylu protestujących zgromadziło się w centrum Sofii, w Trójkącie Władzy i na Placu Niepodległości, domagając się dymisji rządu. Na budynku parlamentu wyświetlono hasła: precz z mafią, rezygnacja. Warto dodać, że była to najliczniejsza manifestacja od trzydziestu lat. Badane na przełomie listopada i grudnia przez agencję Miara poparcie dla demonstracji wyniosło nieco ponad siedemdziesiąt jeden procent. W czwartek jedenastego grudnia premier Rosen Żelazkow podał się do dymisji, a na Bułgarów czekają najpewniej ósme wybory parlamentarne na przestrzeni ostatnich sześciu lat, czyli od czasów masowych antykorupcyjnych protestów w dwa tysiące dwudziestym roku przeciwko rządowi Bojki Borisowa. Prezydent Bułgarii Rumen Radew zaprosi teraz wszystkie partie parlamentarne do utworzenia nowego rządu. Jeśli im się to nie uda, to wyznaczy on rząd techniczny, który będzie kierował krajem do momentu zorganizowania nowych wyborów. Gdyby wybory odbyły się dzisiaj, to według sondaży z nieco ponad dwudziestoczteroprocentowym poparciem wygrałby je rządzący dotychczas proeuropejski, choć naznaczony korupcją GERB w koalicji ze Związkiem Sił Demokratycznych. Jednak po piętach depcze im koalicja centrowej partii Kontynuujemy Zmianę oraz liberalno-konserwatywno-proeuropejskiego ugrupowania Demokratyczna Bułgaria, które według prognoz partie mogą się cieszyć niespełna dwudziestojednoprocentowym poparciem.